Agencja Informacyjna Pracodawców RP, zapraszam na przegląd prasy. Eksperci pracodawców RP wielokrotnie negatywnie oceniali propozycję wprowadzenia stawki minimalnej na umowy cywilnoprawne. Jak dowiemy się z artykułu opublikowanego w Dzienniku Gazecie Prawnej, projekt ten może wpłynąć negatywnie na sytuację kobiet i osób o niskich kwalifikacjach. A pozostając przy kwestii pracy i rynku pracy, zachęcam do zapoznania się z wynikami badania przeprowadzonego na zlecenie Dziennika Gazety Prawnej. Owo badanie dotyczyło kwestii emerytur. Czy Polacy wolą dłużej pracować, czy też wolą przejść wcześniej na emeryturę? Wyniki są dosyć zaskakujące. Artykuł ten stanowi niejako komentarz do propozycji powrotu do niższego wieku emerytalnego. Z kolei w Pulsie Biznesu Ministerstwo Finansów szuka specjalisty od podatków. Paweł Szałamacha potrzebuje eksperta, który weźmie na siebie ciężar uszczelniania systemu podatkowego. Misja spocznie prawdopodobnie na barkach Pawła Gruzy. Aktualnie kwestia luki podatkowej jest jedną z najważniejszych kwestii i problemów rozważanych przez Ministerstwo Finansów. Jakie są propozycje na rozwiązanie? To strona czwarta w Pulsie Biznesu. Wielokrotnie zauważaliśmy i mówiliśmy o tym, że sytuacja na rynku pracy bardzo się zmieniła i obecnie mamy do czynienia z rynkiem pracownika, a nie pracodawcy. Wpłynęło to pozytywnie nie tylko na sytuację pracowników, ale także na sytuację agencji rekrutacyjnych. Jak przeczytamy w dodatku Ekonomia i rynek do Rzeczpospolitej, biznes agencji zatrudnienia rozkręcił się na dobre. Dobra koniunktura w gospodarce i większe zapotrzebowanie firm na pracowników sprzyjały w 2015 roku branży usług personalnych. Z kolei na stronie piątej także dodatku Ekonomia i rynek obrotowy trafił do kosza. Czyli kontrowersyjny projekt Ministerstwa Finansów dotyczący tak zwanego podatku od hipermarketów został skrytykowany nie tylko przez przedsiębiorców i ekspertów. Zachęcam do lektury artykułu Piotra Mazurkiewicza. Ważna kwestia dotycząca problemów w kompanii węglowej. Trudno o kompromis w kompanii węglowej. Wczoraj wiceminister energii rozmawiał, spotkał się ze związkowcami na Śląsku. Niestety nie doszło do porozumienia. Kolejne spotkanie planowane jest na środę, a więcej szczegółów na stronie czwartej, także w Rzeczpospolitej. Początek roku owocuje różnego rodzaju rankingi i zestawienia. Tym razem mamy do czynienia ze wskaźnikiem wolności gospodarczej. W owym rankingu Polska wypadła najlepiej w historii tego zestawienia. Więcej informacji na stronie trzeciej. A na koniec rewolucja w pomocy dla rodzin. Jak wiemy, Sejm wczoraj uchwalił projekt 500+, projekt został przyjęty. Ile w związku z tym pieniędzy trafi z budżetu państwa, zostanie przeznaczonych na politykę prorodzinną, to już artykuł na stronie drugiej. A komentarz naszego eksperta Łukasza Kozłowskiego, który także analizuje wydatki związane z wprowadzeniem projektu 500+, Dostępny jest na stronie Agencji Informacyjnej Pracodawców RP, na którą Państwa serdecznie zapraszam. Zachęcam także do śledzenia naszych profili na portalach społecznościowych.